Cześć siemanko, z tej strony Pan Wojtek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ewolucji rzadkich Pokemonów w Pokemon GO na moim kanale. Dzisiaj będziemy ewoluować Pikachu z czapeczką do formy Raichu, ponieważ taką decyzję podjęliście w ankiecie na grupie Armia Pana Wojtka. Link do grupy znajduje się w opisie filmiku, także zachęcam, żeby wpaść, dołączyć do grupy i mieć także swój udział przy wyborze, jaki Pokemon będzie ewoluowany na kolejnym filmie z tej właśnie serii. Zaczniemy od testowania Rhydona w gymie, ponieważ pod ostatnim filmem z ewolucji zostawiliście aż tyle łapek w górę, a więc ponad 600. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za każdą łapkę z osobna, za subskrypcję kanału, których jest już naprawdę sporo, zbliżamy się do 25 tysięcy. Planowany jest taki mały special na 25 tysięcy, także zachęcam do subskrypcji, to szybciej się on ukaże na kanale. Dziękuję Wam bardzo, że wspieracie moją działalność na YouTubie, że przyczyniacie się do rozwoju mojego kanału. A jeśli pod tym filmem zostawicie ponad 600 łapek w górę, to zrobię test Raichu w gymie, którego dzisiaj otrzymamy po ewolucji Pikachu. Myślę, że to może być nawet ciekawe, tym bardziej, że ten Raichu będzie miał świąteczną czapeczkę, przypominam. Także raz jeszcze zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z materiałami na moim kanale. No i zapraszam już na odcinek.
Dobra, będziemy testować Rhydona, naszego mojego nowego najlepszego Pokemona. Co tu mamy? Od razu Rhydon jest domyślnych, a więc lecimy Nidoqueen pierwszym przeciwnikiem. Znowu czerwoni. Ojejku. Dobra, Rhydon. Mud Slap, Earthquake. Super effective jest Mud Slap. Super. To chyba nie będę używał Earthquake'a. Nie ma sensu, pięknie. O, udało się. Earthquake Nidoqueen nie wszedł. Vaporeon, od razu Earthquake'iem. Będzie oczywiście super efektywny Vaporeon na Rhydona. No i będzie ciężko tę walkę wygrać. Okej, mamy na Earthquake'a. Nie, całkiem nieźle. Kurczę, ten Rhydon jest mega. O, dodżnięte. Hydropump dodżnięty, jak mało zabrał obrażeń. Kurczę, świetnie. Pokonany Wapek, teraz Gengar. I super effective też Mud Slap. No i tylko Earthquake'a chcę. Aj, nie zdążył już. Dobra. Leczymy Rhydona. Revive. Rhydon.
Potionkami. Ojej, oj, oj. Trochę to zajmie czasu. Dobra. Potionków trochę poszło. Walczymy dalej, no nic. Teraz pierwszy wapek. Może po prostu sobie zamienię. Zaraz, Combat Power. Na przykład z Jinx. A tutaj dajmy Rhydona, o. Żeby nie musiał z Vaporeonem walczyć Rhydon znowu. Żeby spróbować, jak sobie poradzi. Może do tego Snorlaxa by się udało dojść. No niestety, szybko padł. Padła Jinx z Vaporeonem. Hydropump za dużo zadaje obrażeń, zdecydowanie za dużo. Dobra. Teraz szybko wyłożyć Gengara. O. Strasznie mocno obrażenia zadaje. Dostał teraz ostro. No, Mudslap, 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 Mudslap. Jak Gengar nie użyje umiejętności, to będzie pokonany. Dobra, pokonany. No i został Snorlax. Jak sobie poradzisz na tą bestię, Rhydon? Masz troszkę mniej CP. Ojej, mało obrażeń, mało obrażeń. Ten Snorlax jest chyba naprawdę mega. 2000, prawie 300 CP, no gratuluję. Jeśli bez haksów. O, dobra, dodżnięty atak, super. Już się bałem, że nie zdążę przez użycie Earthquake'a, ale się udało. Super. Mucimy dalej Snorlaxa. Proszę, jak ładnie poszło. I jeszcze Earthquake jeden, kurde, a jakby tak wygrał? No, naprawdę, byłbym w szoku. Prawie, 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 naprawdę, no. A przecież był osłabiony. Oj, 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 Hyper Beam, Electabuzz, dodżuj, dodżuj, dodżuj. Aha, nie jest efektywny. O, ma walczący atak, dlatego super efektywny na tym Snorlaxie. Jeszcze raz trzeba wyleczyć. Ostatni raz już leczymy, bo tu już nie będzie trzeba więcej walczyć. Użyję Super Potiona. Jeszcze jednego. Dobra. I raz jeszcze walczymy. Rhydon Gengar. Raz jeszcze. Teraz nie ma naładowanej już, nie ma naładowanego Earthquake'a niestety Rhydon, więc tak kolorowo nie będzie jak za pierwszym razem, ale teraz już chyba powinien się wyłożyć Gengar. No i pięknie. Zielone życie zostało. No i Chopor. Czy twój Snorlax tym razem też wygra z osłabionym Rhydonem?
Dobra. Earthquake. Trochę obrażeń zadanych i mucimy dalej. Mud Slapem. Kurczę, strasznie potężny ten Rhydon. Dodżnięty atak, dobra. Strasznie, kurczę, jak on sobie radzi, świetnie. I pokonał łatwo tego Gengara, który ma dużo więcej combat power, co prawda super efektywne umiejętności, ale mimo wszystko. No i tego Snorlaxa jakby się udało pokonać, to naprawdę byłoby świetne zwieńczenie odcinka. Oj, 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 oj. Dobra, dodżnąłem. I teraz tylko uderzyć. Earthquake. A padły naraz jednocześnie. Ale jeśli wygrałem, to chyba jednak pierwszy padł chyba Snorlax. I tego się trzymajmy. Udało się przejąć gym. Super. Wstawimy szybko Pokemona i zgarniemy kolejne 10 końców, bo po kolejnego gyma nie będę leciał. Bo już bardzo późno. Niech będzie. Chociaż nie, może wstawmy tego naszego Pinsira. Nie, nie tego. O, tego 100% Iv. Jeszcze zbieramy z shopu kolejne 10 końców. 500 Stardusta, już 50, no. Prawie stać mnie na <laughs> Lucky Egga. Ojejku. Do inkubatorów trochę brakuje. <laughs> Dobra.
Mam nadzieję, że materiał z przejmowania gymów tym Rhydonem Wam się podobał. Tak jak można się było tego spodziewać, okazał się ten Pokémon niezwykle silny. Jeszcze tam niektóre Pokemony miał ataki super efektywne, a więc w ogóle rozwalał, jeśli chodzi o swoje obrażenia. A teraz zabieramy się już do ewolucji Pikachu, bo tak wybraliście na ankiecie. A więc tak, będziemy ewoluować tego Pikachu, 530 Combat Power, najwięcej z moich wszystkich. No i też ma chyba najwyższe IV, Really Strong, najwyżej ma HP. Tak, oczywiście jest malutki. Waży, znaczy ma tylko 38 cm wzrostu i waży 4,71 kg. Ale teraz pomówmy nieco o atakach, które będziemy celować. Czyli tak, najlepsze movesety dla Pikachu, właściwie dla Raichu, to są Spark, jeśli chodzi o ten szybki atak, oraz Thunder, jeśli chodzi o atak, który ładujemy. To właśnie taki zestaw ataków jest najlepszy, jeśli chodzi o przejmowanie gymów. Thunder Shock jest taki zamienny. Thunder Shock do Thundera też w miarę pasuje. Więc Thunder Shock i Thunder nie byłoby tragedii, gdyby był Thunder Shock i Thunder, ale jednak celujemy w Spark i Thunder. Lub jeśli chodzi o obronę gymów, to Spark i Thunder Punch.
Już Thunder Punch jest lepszy od Thundera, bardziej efektywny, jeśli chodzi o właśnie Pokemona, który już musi sobie sam radzić, bez naszej pomocy, pozostawiony sam w gymie do obrony. Ten Pikachu ma Thunder Shocka i Thunderbolta, łapany był w Warszawie, nie wiem jak, czy te ataki jakkolwiek wpływają na to, no ale mam nadzieję, że uda się trafić Sparka i Thundera. Byłbym bardzo szczęśliwy. Także ewoluujemy. Co prawda Raichu nie jest jakimś tam mega Pokemonem, jeśli chodzi o Pokemon Go, ale na pewno fajnie by było, tym bardziej, że w czapeczce. No i czy się uda znowu? Czy znowu się uda? Proszę, proszę. Uda się, czuję to, uda się. Udało się? Oczywiście zarejestrowany w Pokédexie z czapeczką, fajnie. Kurczę, Thunder Shock i Thunder. No pierwszy raz nie wyszło do końca. No Thunder Shock jest niby spoko. Ogólnie nie ma tragedii. Jest to niby zestaw tych ataków A, jeśli chodzi o niektóre strony, które podają te rate tych movesetów 1394 Cp. Ale jednak Spark byłby tutaj lepszy, no i bardzo nie jestem szczęśliwy, ale nie jest źle, nie jest źle, jest Thunder Shock i Thunder. Całkiem fajnie. W czapeczce Raichu paraduje sobie. Całkiem ładny Combat Power. Myślę, że jak najbardziej Pokémon, którego prawdopodobnie będę dosyć nawet często być może używał, kiedy na przykład będzie w gymie czy jakiś wodny Pokémon, czy inny, na którego akurat ataki Raichu będą super efektywne. Na przykład latający jeszcze typ jest też słaby na Pokémony elektryczne. Także jeśli chcecie, żebym zrobił test tego Raichu w gymie, to zostawcie, tak no po ostatnio zostawiliście ponad 600 łapek. No zostawcie ponad 600 łapek w górę. Ponad 600 łapek w górę i robię test tego Raichu w czapeczce w gymie. Jeśli oczywiście chcecie. Mam nadzieję, że no tak mówiłem wcześniej, że ponad 600 łapek w górę i wjeżdżam normalnie z Raichu na ten gym. No pewnie ten sam co zwykle, jeśli chodzi o testowanie tych Pokemonów po ewolucjach. Kurczę, ten Thundershock troszeczkę no... Myślałem, że się uda ten Spark i Thunder, tak wszystko wychodzi na tych odcinkach z ewolucji. No pierwszy raz coś tam nie wyszło, ale to jest taki zamienny atak, że tak naprawdę nie ma tragedii, naprawdę nie ma tragedii, jeśli chodzi o ten Thundershock. Jest ok, jest naprawdę ok. Pokémon jak najbardziej zostaje, nie ma mowy o żadnym transferze czy innych tego typu akcjach. No i jeśli odcinek się Wam podobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Zachęcam także do subskrypcji kanału. No i kliknijcie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia z mojego kanału o live'ach, o nowych materiałach, czyli filmach.
I nie tylko, bo też no właśnie i live, i filmy. No, macie powiadomienia o jednym i drugim, a czasami właśnie nie przychodzą te powiadomienia przez to właśnie, że nie macie dzwoneczka, ponieważ YouTube strasznie teraz ograniczył ten dostęp do tych powiadomień, jeśli chodzi o subskrybentów kanałów. Zachęcam także do wbicia na fanpage oraz na grupę Armia Pana Wojtka. Linki macie jak zwykle w opisie filmu. No i na grupie Armia Pana Wojtka można oczywiście też brać udział w ankiecie, jaki Pokémon ma być ewoluowany w następnym odcinku z ewolucji. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć!